Księżniczka drży, podbiega rzutem błyskawicy. Bierz mnie, panie, i jedźmy do ogrodu miłości. Nie widziałam cię już od miesiąca. I nic. Jestem może bledsza, trochę śpiąca, trochę bardziej milcząca, lecz widać, można żyć bez powietrza. Póki mam twarz białą z różowym, bez żadnych zmarszczek na skroni, marzyć o tym lub owym nikt mi nie wzbroni. I cóż ci z tego przyjdzie, żeś Miss Ameryka, że masz ciało Wenery, a twarzyczkę kotka. Nie znasz mego tancerza, nigdy go nie spotkasz. Nie zakocha się w tobie z namiętnością dziką. On mnie wybrał i zmierzył podług swych kanonów. I rzekł, że w całym świecie takiej drugiej nie ma. Nie patrz na mnie z gazety tak dumnie jak z tronu, bo dla niego jednego ja jestem Miss Ziemia.
Kto chce, bym go kochała, nie może być nigdy ponury i musi potrafić mnie unieść na ręku wysoko do góry. Kto chce, bym go kochała, musi umieć siedzieć na ławce i przyglądać się bacznie robakom i każdej najmniejszej trawce. I musi też umieć ziewać, kiedy pogrzeb przechodzi ulicą, gdy na procesjach tłumy pobożne idą i krzyczą. Lecz musi być za to wzruszony, gdy na przykład kukułka kuka lub gdy dzięcioł kuje zawzięcie w srebrzystą powłokę buka. Irena Krzywicka. Twarzyczka Lilki nasuwała dziecinne, czarodziejskie skojarzenia. To była twarz wróżki, cała z płatków różanych, pyłków kwietnych, przelotnych cieni i łagodnych świateł. Nosek leciutko zaostrzony, różowaty i przezroczysty jak muszla. Usta wrażliwe, małe, zmienne, czasem żałosne, czasem drwiące. Nie tylko ta twarz decydowała o uroku Lilki, ale przede wszystkim wdzięk, nieodparty, stokroć ważniejszy od urody. Wdzięk w każdym ruchu, słowie, uśmiechu. Nikt mu się nie mógł oprzeć. Dowodem tego trzech mężów i wielu zakochanych. Prawdziwe zwycięstwo ducha nad ciałem, bo to dusza tak ją ozdabiała. Gdy się miało szczęście, które się nie trafia, czyjeś ciało i ziemię całą, a zostanie tylko fotografia, to to jest bardzo mało. Jan Lechoń. Była czarownicą. Wabiła nie tylko uroczym smutkiem, ale nawet śmiechem. Antoni Słonimski. Madzia była córką e, Wojciecha Kossaka, Lilka wnuczką Juliusza. Na strofy poezji przenosiła delikatność i nienaganną precyzję akwarel swego dziadka Juliusza Kossaka. Lilka żyła, aby pisać.
Poezja piękna i gorzka była ciężarem życia Lilki. Niosła ten ciężar przez ostatnie lata rozłąki wojennej, aż do sali szpitalnej smutnego miasta Manchester.